So, Sina, where is the motorbike key?
Here. You want the fry for you?
So you cannot walk today?
Yeah, it's a pain.
Why?
The same.
What you do yesterday, then you have a pain?
I don't know. Maybe something cold. When I cold, I pain.
No tak, zimna. No w końcu zima to zima. To dobra, to zrobimy tak, bo jak na przykład chciałem się bardzo przejść. Okay, Sina, maybe we do it like this. We go on the motorbike a little bit.
Yeah.
Then we put the motor, then we stop, then we walk around. Then we go again, then we stop, then we go around. What do you think?
You see, we see.
Yeah, but you wanna walk or you wanna take motorbike? That's what I say.
Motorbike.
Czyli mówię, że przejedziemy się gdzieś motorkiem, jak zobaczę miejsce, które tam, żeby obejść w koło, to sobie obejdziemy. Bo Sina oczywiście boli tam biodro i tak dalej. No i potem znowu podjedziemy do jakiegoś miejsca, w którym sobie staniemy i znowu obejdziemy i tak dalej, i tak dalej. Ja bym zjadł, I wanna eat barbecue. The place in downtown Phnom Penh barbecue okay now? Not yet, eh? Evening. No właśnie. No i widzicie. Nie ma co jeść, ja już wyjadam wszystko, co się daje z lodówki. No, tak czy inaczej, to będzie jutro. No niestety tak się złożyło, ale to postaram się nagrać jak najmniej. Albo jakoś zrobię jutro dłuższy odcinek. No zobaczymy. No musiałem się zatrzymać. Ja wiem, że źle będzie słychać, bo jeszcze mikrofoników nie mam, ale zobaczcie, nurt, a tutaj ta woda taka już mętna, nie? No, można by było, że... No teraz powiem. Można by było to pod tą kulkę, co spadła w Anglii. No to Piotr się na tym zna dobrze. Z Rybnika podpiąć. Dobra, przejdę się. Syna pojechała, a ja się przejdę. Szkoda, że wieje dzisiaj. A, no znowu muszę w tą stronę mówić. Dzisiaj wieje nie... Ja nie wiem, no. Czy ta Greta faktycznie miała rację, czy jak? Czy co? Czy Bill też miał rację? Nie wiem. Idę. Ja zacznę tutaj, bo mniej wieje. Czyli z tyłem do wiatru stoję. Ale pokażę i opowiem, że łódeczka sobie płynie, ale domy za łódeczką.
Także bidy nie ma, no. Nie, jeszcze tylko raz chciałem pokazać, chociaż nie? Tam kolor inny, tutaj już ta mętna. Kiedyś różne portale się oglądało, to internetowo oczywiście, to że to, że tu, że zaraz tam koniec wszystkiego albo czegoś, początek. A to nie jest nic po prostu. Pewnie mnie nie słychać, więc kończę. No i teraz coś mogę powiedzieć, bo wichury dzisiaj jakieś. No budują. Budują. A jeszcze chciałem powiedzieć, ale pewnie mnie nie słychać, więc jakoś ja nie będę tak. Zobaczcie, ile wody opadło. I od razu roślinność też rośnie, nie? No to w sumie ile to jest? Miesiąc czasu, a wygląda, jakby to już za 20 lat rosło. Ale tu jest ta knajpka, co byłem kiedyś z Siną na wodzie, ale już chyba na wodzie nie jest, no. No teraz nie widać tego dobrze, ja też jestem z metra cięty, to mnie, że tak powiem, nie sięgnę, żeby to zobaczyć. Czekajcie, może sięgnę. Ale wieje dzisiaj faktycznie, Stechu miał rację i Sina też. A z drugiej strony ja im też uwierzyłem, więc można powiedzieć, że też miałem rację. No nie wiem, czy to widać, no. No w każdym razie chyba już na wodzie nie jest, no. To nie ma co tam iść. A zresztą było bardzo drogo.
Dzień dobry.
No dzień dobry. Byliśmy na moście tam, znaczy byłem ja. Ej, tutaj jestem.
O, tak?
Byłem ja.
Okej.
Sina mówi, pokażę ci piękne miejsce. Sina, show the Mekong.
Yeah.
No to właśnie ja to z tego dałem mi ten telefon.
I see.
<laughs>
Bye.
To ja właśnie to pokazywałem tylko, że z mostu. Ale tutaj nie wieje tak bardzo, więc może będzie mnie słychać. Więc może i gdzie to nie będzie. Tu muszę za winkle jakiegoś, za jakiś mur jak znalazłem. No i znowu pokazuję, że woda czysta i woda mętna.
No i co? Sam już nie wiem, co powiedzieć, bo już to pokazałem, więc. No i śmieci. No ale śmieci są wszędzie. W Polsce do lasu wejść. Zresztą tam w Polsce, jak wchodziłem w Kanadzie do lasów, to jak nie kanapa, to jak tam coś innego zawsze by.
What is different color? You see?
Yeah, I see, look, over there.
Yeah.
Because there is a Mekong, go. You know the water go. Here is tu się miesza, nie? Tam jest nurt, czyli jakoś tak. Tak mi się wydaje zresztą, nie jestem znawcą. No dobra, Sina, but I just show from this bridge everything here.
Hmm.
So why you brought me here?
But they want to come here to see. Next time I come to eat.
No dobrze, dobrze, dobrze. Może, ale tu też zamknięte tu. O! Widzę, dostrzegłem coś. O! Jeszcze na trzech. No to w ogóle upadek.
You want to come back?
Co? Nie, no jedziemy dalej. I mean, Sina, we going more.
Here they open restaurant.
Nie, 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 ja nie chcę w tych ichnych jeść. Nie, już kiedyś jadłem. No i co, byku?
Co tam?
I to takie. Hello, Lili. I to takie właśnie podróże z tym. You put more tables here? One, two, three, four.
Yes, I am.
Hey, Lily, you put more tables here?
Yes.
One more, yeah? A. No widzicie? Od razu zauważyłem. Co chciałem powiedzieć? Iść to tam w cholerę. Znaczy, po pierwsze odcinek będzie jutro, bo jest zrobiony dzisiaj. No wiadomo, montaż i tak dalej. Czas, jak to ktoś powiedział, dużo czasu zajmuje. Więc nie no, śmiechy, chichy. No jest zrobiony dzisiaj, ale będzie jutro, dlatego że dzisiaj już wchodzi odcinek. No ale z tego, co widzę, jak to kiedyś jest powiedzenie, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, no to tutaj wszystkie drogi prowadzą do Win. Ja nie wiem, co tu zrobić, jakoś na jakąś terapię trzeba, czy coś, czy jak. Sina, why we here? We supposed to go make movie and.
I hungry.
Oh, yes.
Good afternoon.
<laughs> Good afternoon. <laughs> Właśnie ją obudziłem, czyli Win. <laughs>
Wait a minute. I say good afternoon, that's all right.
Win. Win. I want a chicken, fried chicken, three portions, but discount.
Yep. <laughs> Yeah.
Huh.
Discount and then you can pay the bill. Okay. <laughs>
Nie no, najwyżej zrobię strzałkę, ucieknę i nie zapłacę. Jak nie chce się ugadać, to znaczy, że jest osobą nieżyczliwą i ten. To nie chce się dogadać, więc po prostu nic nie zapłacę już. <laughs> Nie no, żarty żartami, śmiechy, chichy. No mówię, chciałem gdzieś pojechać, to mówię, no chociaż na promenadę chodźmy. Nie, bo wieje. No faktycznie dzisiaj wieje, to prawda. No to jak już jest tutaj, no to już tam do tej Win. Okej, coś zjem. Ja nie jem żadnych tych mieszadeł takich, czyli pomieszanych. Ale ten fried chicken, co Win robi, to dobrze wygląda. A smakuje jeszcze lepiej, więc no dobra, jeszcze <laughs> jakiś discount ma być, także. W ogóle chciałem mój komunikat. Ktokolwiek przyjedzie do Win, powoła się na <laughs> moje imię, to ma 10% zniżki. O, tak powiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
So,
Dzień dobry. No tak patrzę, tak się rozglądam, no pusto, not too many people, eh?
yeah.
Win have. No dobra, ale Win sprzedała trzy kawy, odkąd tu jesteśmy, więc 3 dolary minus produkt, więc.
But evening they get.
No ale dobra, życzę jej jak najlepiej. My zamawiamy w sumie największe zamówienie. Chicken, what do you wanna eat?
I take now. I take now.
A, ty sprawdzasz. Zapraszam tutaj nie inżynierów, tylko tych, co są pod nimi i niech sobie sprawdzą sami. Dobra, no okej, czekamy na. We wait for the food.
Dobra.
Czekamy na jedzenie. But we go somewhere more.
No.
Ja mówię, Sina, prowadź, dobra, gdzie chcesz. No to mnie zaprowadziła na promenadę, którą już i tak widziałem z mostu, a potem mnie zaprowadziła do Win. No więc. No ale no, sami w sumie widzowie prosiliście, żeby dać Sinie wolną rękę, więc daję. Dobra, na razie, kończę.
Dobra, pa. គេគាត់ទៅធ្វើឲ្យ ជុំអញ្ចឹងនេះ
O, dziewuszki sobie coś gadają. Ja zamówiłem kurczaka. Zobaczcie, taka porcja. No to w sumie, poczekajcie, ja pokażę. W sumie są porcje te same. 4 dollars, right? 4 dolary, ale z sałatką, ze wszystkim. No i Win. I jeżeli jak ktoś przyjedzie i powie, że jest od Krzycha, Sina, I mean Win. If somebody says from Chris, 10% discount.
From Chris. Okay, yeah, discount 10% when the customer call the Chris, I friend Chris, okay, come I discount 10%.
Yeah, maybe even more, but
Yeah. Yeah. <laughs>
depends how pretty they're gonna.
Yeah.
<laughs> Czyli zobaczymy, jak będzie wyglądała persona. Nie, ale bez śmichów, chichów, 10%. Win, look beautiful. Everything look beautiful.
Yeah.
So
Thank you.
wszyscy jedzą.
Hey.
No, niektórzy też pracują, ale też będą jadły. Sina już się nie może doczekać. Sina, what are you waiting for? Rice, eh?
Yeah.
Yeah, come yeah, you want to be dry, yeah.
<laughs> A mówię rice, a ryż jest tam. Sina bez ryżu to nawet by zębów nie umyła.
We sit down.
Także, no dobrze, to jeszcze raz. Taka troszkę reklama. 4 dolary, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No 8 tych.
So, listen.
I z sałatką i tak dalej. Moim zdaniem cena ok. No i pamiętajcie zawsze, że jest Win.
Oh.
Kultowe miejsce. Kultowe miejsce, kto ogląda Adama, kto ogląda mnie, to pamięta, że Win to jest Win. Dobra, jemy.
Thank you.
We go eat now. Niektórzy już zaczęli. <laughs> Dobrze, my się żegnamy. Win, thank you so much.
Thank you, Chris.
Zapraszam. Welcome everybody to Win Place.
Thank you so much for come here.
To czy tam?
Bye.
How much is look like in your place?
Look like $4.50.
Yeah. O, to musi być dobry, bo drogi.
I sell good because look like the customer like this.
<laughs>
My look like and I sell good.
But you know, in Siem Reap is like 150 or $2.
<laughs>
<laughs> No widzicie sami, że tego. Okej, dziękuję.
Yeah, but check my Google. I sell good, look like good.
Yeah.
Yeah, for recommend.
Dziękuję. Lecimy. Gdzie jest Sina? Where is my... O, właśnie.
But
Helmet jest tutaj. Także sami widzicie, 4,50 za loklaka. No Win, no po prostu robi tak, żeby nikt jej tam... Możecie sobie sprawdzić też, drodzy widzowie, no na, nie wiem, na Google, czy tam TripAdvisor, czy gdzie tam się sprawdza, już sam nie wiem. I zobaczyć. No, Sina już mnie pogania. Dobra, jadę, jadę, ej, Terminator, jadę. Także 4,50. No, nie próbowałem, ale chyba spróbuję, żeby się przekonać. Chociaż to nie jest moje danie, ale może dlatego, że właśnie jak jadłem, to nie było zrobione tak jak trzeba. Czyli twarda wołowina i tak dalej, i tak dalej. No dobra, jedziemy dalej. Dzień dobry.
No.
No my oczywiście jeszcze po drodze. Sina tam w Lakim. Tu są jabłuszka przecenione. Prawie 2 dolary. No 7 zł 70 groszy za 4. Ale tu jest 5 dolarów. Dobrze mówię? Tak, dobrze. 5 dolarów za te psiochy takie. No to ja bym się zakrztusił od razu, jakbym to... No nie, tymi bym się nie... Tu bym się zakrztusił. 6 dolarów za kilo. No to są jakieś tam przecenione, ale to tak są zapakowane, że nie widać gdzie tam... Znaczy robaka to się nie uświadczy. To, o tym to nie ma co marzyć. Bo już od lat w jabłkach nie ma robaków. Ale coś tam pewnie się uświadczy. Dobra, ja kurczaków mam dosyć. Koty mają. Także na razie spokój. Koniec. No i co, byku?
Tam.
Po co jedziesz? Sina kupiła rybę, bo ja byłem na targu
I go buy something.
przed Siną oczywiście.
Did you want something?
I zobaczyłem, że ryby są świeże, ale mówię:
Very cold, right?
yeah, watch out my motorbike, very expensive. I przeleciałem szybko do chaty, mówię, leć kup.
What you say?
I said, watch my motorbike. Bandyta. <laughs> I zobaczyłem na tym, no to nie na targu, tylko na tym ryneczku, co ostatnio motorek zwinąłem, nie? Że są naprawdę świeżutkie rybki. Mówię, ale jak ja kupię, to mi zaraz przypitolą taką cenę, że ten, no to szybko, szybko po Sinę. Sina poszła, kupiła, także dzisiaj będzie na obiad ryba. No i już. A jutro zobaczymy. Jutro coś mi o barbecue ostatnio mi chodzi w głowie rzeczy, więc jakieś, nie wiem, mięcho, czy nawet niech będzie ryba, ale właśnie z barbecue. Nie, już nie chciałbym na patelni w tych olejach, w tym wszystkim takich, jakoś bym chciał. No ale to zobaczymy, że chodzi po głowie to jedno, a co z tego wyjdzie, z tego chodzenia to drugie. O. Także witam. Dzień kolejny odcinek. Jeszcze troszkę jest wczoraj, dzisiaj jest troszkę z dzisiaj. No i jutro wracamy chyba już do normalnego trybu mojego ulubionego, czyli dzisiaj kręcę, dzisiaj nadaję. No ale tak się stało, jak się stało. Więc zobaczcie, jaki jest wiatr. To nie to, że ja włączyłem, tylko wiatr dmucha. Jakoś wiecznie się zrobiło zimno. W ogóle jest 25 stopni. Bez klimy. Katar. <laughs> W ogóle porażka, no. Wyspy Owcze, no, się zrobiły z Kambodży. O, zobacz, jak wieje tam. A idź tam w cholerę, idę do domu. Na razie. A tu jeszcze chciałem pokazać, no raz, że to dla steka. Nawet był wczoraj, ale zapomniałem mu wręczyć. A tu olej, poczekajcie, po ile on jest? Po 3 dolary za 2 litry, czyli 12 zł. No kurczę, no i jeszcze, że serce, że zdrowy i najlepszy. Lepszych nie ma. Także bachnąłem dwa, no. Zawsze się u chemika przyda na coś. Da jakieś <laughs> fast foodowe żarcie. <laughs> No dobra, już śmichy skończone. O właśnie, Sina to kupiła. Gdzie ta rybka jest? Ona zawsze kupuje jak michę jakiegoś ryżu, znaczy tej, no czy tam ryżu, czy klusek ryżowych. Jakąś taką, że ona tego by nie zjadła przez tydzień, a kupuje. Orzeszki oczywiście. A gdzie ta ryba jest? A, jest. Uśmiechnięta. Jest. I sodówka, i arbuz. I dwa jajka w lodówce. No ale no, takie czasy nastały. <clears throat> No dobra, dobra. Bez śmichów, chichów. No i co tam, Sina? What you do?
It's salt.
Ojej. Not too much?
Just a little bit.
To będzie ryba w soli. A idź to. No dobra, ja z braku laku, że tak powiem, stare ziemniaczki jakieś. No, może nie stare, ale podstarzałe znalazłem. I zaraz sobie coś zrobię. Czyli olej już jest ciepły. To nawet go podkręcę, bo widać, że... No bo wszystko, pamiętajcie, co wrzuca się na olej, to czy tam do wody ciepłej, czy jak, to odbiera ciepło, no bo jest nierozgrzane, więc tak to wygląda. A ja sobie ziemniaczki, no ktoś to musi zjeść, no, czyli wypadło na mnie. Do tego dokroję cebuli, może jajo wrzucę. Dwa zostały jeszcze. Znaczy jaj nie brakuje, ale Sina to pokupowała jeszcze. Może zieleniny jakieś dorzucę. Coś tam. Niech się dzieje.
No, dzień dobry. What you got?
Dzień dobry. Ale z tej strony, from this side. Bo jak już chcesz kręcić, bo to się...
You got cry? <laughs>
Nie, tam. Jest na tyle wiecznie drzwi otwarte, że się nie płacze. No i tak wyjadamy właśnie. Pół cebuli. This is for you. Half.
Thank you.
Yeah, you're welcome. A ja dorzucam tutaj do ziemniaczków pół. Jeszcze, can I take chili?
Yes, sure, you can take.
Dobra, to biorę jeszcze dwa chili. Czekaj, bo jakieś ładne takie wybrałem.
Oh, very cold, green. Bye.
Very cool.
Bye.
No dobrze, takie bida szyby dzisiaj, jak na razie, bo jeszcze jest rybka. A to na potem. No wyjadam, co jest, no, co mam dużo opowiadać, więc wsypię jajo jeszcze. I miałem już nie wsypywać jaja, ale no ale co z nimi zrobić w takim razie? No, czyli dwa jajeczka wrzucone. Zaraz czymś tam posypiemy jeszcze. Za minutkę. I już. I człowiek najedzony będzie. No, dosypałem zielonego. I już taka mamałyga wyszła. Białko się ścięło, żółtko się nie ścięło i o to chodzi, więc zajadam. Czyli tak się prezentuje. Zapiekane ziemniaki z czosnkiem, odrobina cebuli, jajo i szczypiorek. No sól, pieprz oczywiście i to wszystko. No to Sina oczywiście noży 100, ale Sina woli siekierkę. But maybe put more oil.
I know.
Nie przeszkadzam w ogóle, mnie tu nie ma.
You not oil.
No ja już swoje ziemniaczki zjadłem. No, mówię, kończę to, co jest. Więc nie będę wydziwiał. Myślałem, że rybka będzie trochę później, bo też bym chętnie zjadł, ale już teraz nie zmieszczę. Ojoj. Ojojoj. Oho. Koszyczek, tak.
Sick pay. <laughs>
No i co?
Wait little bit.
No to nie, to... No, to...
So this slow, slow.
Powolutku, tak. Ale but there was very hot oil?
Yeah.
Okej, bo to, wiecie, musi być bardzo, żeby się nie przykleiła po prostu.
Lovely. Can you hear me?
No, Sinie zimno.
Okay.
Very cold, eh?
Yeah.
O, całe 25 stopni. Ja wam powiem, że ja też cierpię z tego powodu. Okay, just leave it, don't touch. Gonna be okay.
No, I want that.
You like to touch, yeah?
Yeah.
<laughs>
This is not good. But I touch. I have the hand. I touch. Good. I don't touch.
Don't.
It's not good.
Okay.
I have your hand. I put the cook something, make something.
So whenever you wanna do something, call me, okay?
Yeah. I talk something. I have the mouth. I talk about people good. I have the hand. I make something is good. Don't like something wrong. I never make like this. So
No dobrze, Sina dobrze tłumaczy. Jak ma, po to ma usta, czy tam buzię, żeby mówić dobrze o ludziach. Jak źle, to nie ma sensu. I said wait. Dobra, Jezu. Nie, ty to też ma garlic, znaczy ten czosnek gdzieś tam.
I don't know.
A mówi, że jak ma ręce, to też żeby zrobić coś miłego, dobrego, a nie niedobrego, więc no myślenie ma, oby każdy miał takie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to Sina przygotowała. A co, burki mało? A nie, jest pod tym jeszcze, dobra. No rybka troszeczkę się, no ale się zdarza. Pyszne i czosneczek i chili. Not too much, not too much, it's too much salt. Tylko że ja dopiero co zjadłem swoje ziemniaki, czy tam kartofle, czy tam perki, jak to woli. No ale sobie dojem potem, no. Dobrze, to niech Sina sobie podjada. Sina, ja myślę, że dzisiaj that's it for the movie, because we going more to see around.
Yeah. Okay.
So can I ask you to say bye bye?
Do widzenia, do jutra.
Do widzenia, do jutra.
See you tomorrow.
See you tomorrow. Czyli do widzenia, do jutra. Do zobaczenia jutro. Rybka się piecze, białe mięsko. Pyszna. Też skosztuję, tylko no, jak mówię, wyjadam, ile się da z tego, co jeszcze zostało, więc ja na chwilę pojadłem, ale potem dojem. Pozdrawiam serdecznie, gorąco. Do zobaczenia, do jutra. Pa. No to Sina tutaj. No proszę, ładnie wyszło. Aż jestem zdziwiony. Looks very good.
Naprawdę ładnie. Really good. Smell good too. But don't put this on the fish.
Yeah, no.
Bo ja nie chcę, żeby mi polała całą rybę tym swoim tam wynalazkiem. Bo ja chętnie ją też zjem, połówkę. Należy mi się. Nie, nie dotykam, bo już chciałem urwać kawałek. Nie, nie dotykam. Dopiero co się najadłem, to nie. Dobra, kończymy. To było takie postscriptum. Do widzenia, do jutra.
Do jutra.
Pa, pa.
PalmowyKrzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.